Cześć, hej, witajcie z tej strony Mrukbooki, witam Was w najnowszym filmiku i zanim zacznę gadać o książkach, chciałabym Was poinformować, jak najbardziej mam uprawnienie tutaj, widzicie, social media. Chciałabym Wam poopowiadać, co u mnie w życiu ogólnie się dzieje, oczywiście książkowym, czyli jak mi idzie czytanie, bla, bla. A jako że jakoś o wiele mniej czytam, to będę gadać o różnych sprawach, tak? Tak, super, rozumiemy się. Więc po pierwsze, co mi się udało przeczytać, tak? Przeczytałam Jak stracić hrabiego w 10 tygodni. Uważam, że ta książka była naprawdę fajna. Skojarzyła mi się bardzo z Bridgertonami, ale to niestety nie jest ten sam vibe. Coś koło tego, ale jednak nie to samo. Były podobne tematy w ogóle do Dumy i Uprzedzenia. Tak wszystkiego po trochu, mam wrażenie. No taki mocny przeciętniaczek. Ja bym powiedziała, że 3 gwiazdki na 5. I o czym to w ogóle jest? No w sumie to już nawet nie pamiętam imienia głównej bohaterki. Essie, okej, Essie. Ogólnie jak byłam mała, jej ojciec powiedział, że masz wyjść za tego faceta i koniec. I ona powiedziała, no dobra, muszę tak zrobić, no bo wiadomo, XIX wiek to nie może nic innego powiedzieć. A jako że nie chce za niego wychodzić, postanowiła, że po prostu sprawi, że on nie będzie chciał po prostu za nią wyjść i w 10 tygodni go od siebie... Ej, zapomniałam słowa! Odrzuci go od siebie, no wiecie, o co chodzi, że on sobie będzie myśleć, Boże, wariatka. I co się potem dzieje, to pewnie się domyślcie. Dobra, o czym my teraz? A, doszły do mnie anglojęzyczne książki do domu. Super sytuacja. Wcale nie tak, że powydawałam ogromnie dużo pieniędzy na książki, bo nie mam co do Ja aż tyle tego kupiłam? Jezus Maria, jeszcze jedna przychodzi. Boże, mama miała rację, jak powiedziała, że jestem uzależniona od kupowania książek. No dobra, nieważne. Po kolei, co kupiłam? Practice Girl od Estelle Laur. O nie, to nie jest to nazwisko, co Adlaru, Boże, to jest La Urea, nie La Rue, dobra, nieważne. Ale ogólnie sytuacja wygląda tak, że Kombu wstawiała na Insta Stories, że czyta właśnie Practice Girl i dawała jakieś różne cytaty. Sobie pomyślałam, ej, chciałabym to bardzo przeczytać i no... <laughs> Dobra, w ogóle zacznijmy od tego, że to wyglądało tak, że spałam, obudziłam się o pierwszej w nocy, podeszłam do laptopa, zamówiłam Practice Girl i poszłam spać dalej. Nie żartuję. Historia oparta na faktach. Oj, przepraszam, że się patrzę tutaj, ja nie tutaj. Zapomniałam, że mam się patrzeć gdzie indziej. Jezu, ale przypał. Dobra, nieważne. W ogóle o czym to jest? To jest o dziewczynie, która jest nazywana dziewczyną chyba praktyczną po polsku. Także to jest po prostu dziewczyna, na którą się chłopcy patrzą tak, że nie chcą z nią być razem w związku, tylko wiecie, chcą tak na szybki numerek i to jest bardzo przykra sytuacja. <sighs> Odkładam na miejsce. Six Crimson Cranes. Kurczę, to jest fantastyka i sytuacja wyglądała tak, że będąc na Starym Mieście wstąpiłam do książki z anglojęzycznymi. Do książki. Chciałabym wstąpić do książki. Wstąpiłam do księgarni z anglojęzycznymi książkami i zobaczyłam tam tą okładkę. I sobie pomyślałam, że od dawna chciałam to przeczytać. Przeczytałam pierwszą i drugą stronę i nie no, po prostu buja. Plus ta mapa, wszystko, wszystko co tam jest.
To po prostu moje. Kolejna książka, którą kupiłam również w tym samym sklepie. Jakby kogoś to interesowała, to... Boże, co ja mówię? Jakby kogoś to interesowało, to w Bolesława Prusa księgarni na Starym Mieście można kupić anglojęzyczne książki. Excuse me while I ugly cry. Więc sprawa wygląda tak, że zaczęłam czytać książki Colleen Hoover. A jak wiecie, ona robi bardzo smutne takie książki, że po prostu masz ochotę płakać, też się zakochujesz w tym świecie i w ogóle. I ja sobie pomyślałam, że potrzebuję jeszcze popłakać, a no nie jest... Napisała takie książki, że jakieś mi się podobają, jakieś nie i od niej zostały może ze dwie książki, które mam ochotę przeczytać, więc zaczęłam szukać czegoś podobnego do na przykład Ugly Love, które pokochałam całym sercem, no jokes, ja po prostu Ugly Love to jest moja książka, literalnie. W sensie, jeszcze przed chwilą, w poprzednich odcinkach prawdopodobnie, filmikach mówiłam, że Colleen Hoover pisze książki takie średnie, ale Ugly Love? Wow. Okej, więc kupiłam sobie Excuse Me While I Ugly Cry, bo podobał... W sumie opis mi się niezbyt podoba. Pierwsza strona zaciekawiła mnie, tytuł jednak mnie wziął, również okładka. Dobra, to wszystko wina okładki. Nie będę się tłumaczyć. Hopeless! Colleen Hoover. Ogólnie nie planowałam nigdy tej książki czytać. Jakoś mnie nie zachęcała, ale jak przeczytałam Ugly Love, w ogóle zobaczcie, ile tutaj jest znaczników, ja może podejdę. O. No to jeśli chodzi o Ugly Love, to na samym końcu jest chyba prolog i pierwszy rozdział Hopeless, że wiecie, jeśli chcesz, to możesz też to od niej przeczytać. Moim zdaniem to jest świetne działanie marketingowe. Czemu w Polsce czegoś takiego nie robią? Przecież to jest co IQ. Kończysz czytać świetną książkę, tutaj płakałeś, nagle widzisz, o, kolejna książka tej autorki i zaczynasz się wczytywać i takie, ej, a gdzie dalej? No i kupujesz kolejną książkę. Tak było z Hopeless. Kot chce mi wyjść z pokoju. Patrzcie, to jest mój koteczek i uważam, że ja i kotek wyglądamy tak samo, że my jesteśmy siostry w ogóle. I tak. You've reached Sam. To jest dziewczyna i jest chłopak i on niestety ginie chyba w wypadku samochodowym. Nagle do niej dzwoni ktoś z numeru tego chłopaka. Się okazuje, że to jest wiadomość od Sama dla niej. Coś takiego. To mnie zaciekawiło, to mnie bardzo zaciekawiło. Jestem ciekawa, o co chodzi i w ogóle jak to do mnie dotarło, to się zdziwiłam, bo myślałam, że to będzie o wiele grubsze, a to jest cieniutkie. I już ostatnia książka, jaką kupiłam, to We Were Liars od E. Lockhart. I o czym to jest? To jest chyba o bogatych dzieciakach, którzy co roku wlatują na wakacje na prywatną wyspę i tam coś się takiego dzieje, o czym główna bohaterka nie ma pojęcia, dlatego że dostała amnezji. Coś takiego chyba. I ona próbuje odnaleźć prawdę. I w ogóle było mi smutno, dlatego że jak zamawiałam na Amazonie We Were Liars, to mi się pokazywało, że okładka będzie miała inny napis, że będzie złoty, taki fajny się mieniący, a przyjechało mi różowe. Także nie polecam, chociaż to kosztowało 16 zł, ale to pomijajmy, tak? Spodziewałam się innej okładki i z Hopeless też przepłaciłam chyba 4 zł, bo kupiłam na polskim Amazonie zamiast na angielskim, żeby mieć ciemną okładkę. Dostałam tą, jaką widzieliście, ale w sumie teraz podoba mi się. Tak chyba jestem bardziej szczęśliwa właśnie z tej. A jako że nadchodzi zima wielkimi krokami, a ja kocham świeczki, to chciałabym Wam bardzo polecić od Woodwicka Wood Smoke.
Ona jest tutaj, tak zostało jeszcze na godzinkę palenia i kupiłam sobie znowu ten sam zapach, ja go kocham, mogłabym go palić godzinami. Chciałabym też się pochwalić słuchawkami, które sobie kupiłam, one są wyciszające i ja nic nie słyszę. Literalnie słucham audiobooka i nie słyszę ludzi. Nie słyszę nawet pralki, nie słyszę, jak jedzie tramwaj. To jest błogosławieństwo. O czym Wam mogłabym jeszcze powiedzieć, jak się tak zastanawiam? Zaczęłam słuchać w audiobooku It Starts With Us i teraz cierpię. Dlatego, że It Ends With Us mi się bardzo nie podobało, a w It Starts With Us jestem zakochana. Nie żartuję, aż się zdziwiłam, bo pierwszy tom naprawdę był dla mnie taką średniawką, a It Starts With Us, no jak na razie podbija moje serce. I dlaczego cierpię? Cierpię dlatego, że dzisiaj z rana <laughs> weszłam na Amazona i zamówiłam sobie It Starts With Us w egzemplarzu, bo ja ogólnie kocham pisać po książkach anglojęzycznych, kocham sobie zapisywać, co myślę w danym momencie, lubię sobie tłumaczyć słowa, których nie rozumiem i po prostu odczułam potrzebę, że muszę to zamówić i to mieć w egzemplarzu, więc będę czytać znowu od pierwszej strony. Przesłuchałam 2 godziny, no ale to pewnie jest ze 100 stron, więc jakoś stało się. O! Czytałam Harry'ego Portiera! Dobrze mówię. Czytałam Harry'ego Portiera, tylko po angielsku, czyli Harry Potter and the Philosopher's Stone. Znowu bardzo dużo zaznaczam. Zostało mi 100 stron. Prawie na każdej stronie jest coś zaznaczone znacznikiem albo markerem i wszędzie cokolwiek piszę. I tutaj nawet jakieś serduszka rysuję, co nie? Jakieś tutaj ludziki. Super zabawa, wam powiem. Zrobiłam sobie przerwę, już od 4 dni chyba tego nie czytam. Może dzisiaj znowu do tego wrócę, no bo zaczęłam słuchać It Starts With Us i no i wiecie, się w inną książkę po prostu wrzuciłam. Ja też jakieś przeczytałam książki w języku polskim, ale już nawet nie pamiętam jakie. W sensie chciałabym wam poopowiadać, co jeszcze przeczytałam, ale nie pamiętam. W sensie wiecie, jak ja ktoś mi pokaże jakąś książkę, to wiem, że ją czytałam, ale straciłam rachubę czasu totalnie. Ale w takim razie mogę wam poopowiadać o książkach, które dostałam od wydawnictw. Niewidzialne życie Addie LaRue w nowym wydaniu. Przepraszam Was bardzo, ale jestem totalnie zakochana w Niewidzialnym życiu Addie LaRue, w Luku, we wszystkim, co tam się dzieje i jestem bardzo, to bardzo zadowolona, że wydawnictwo wysłało mi kolejne wydanie i ja mam już 3 wydania Addie. Nie żałuję. A jako że Victoria Schwab to moja ulubiona autorka, to są ostatnie książki, których nie miałam na półce od tej autorki właśnie. Czyli dylogię Verity, super się zaczyna, zaczęłam czytać i mam wrażenie, że będzie na tym samym poziomie co Wikrzys, które kocham całym serduszkiem i moim zdaniem bardzo ciężko będzie przebić Wikrzys. Także bym się zdziwiła, gdyby to przebiło, bo się zapowiada tak na równi, a jakby miało być jeszcze lepsze, no to wiecie, dla mnie to super. Elif Shafak, Wyspa Zaginionych Drzew. O tym ostatnio wszyscy gadają. Ja nie jestem wszyscy, ale chcę być wszyscy, <laughs> więc chciałabym się zapoznać z tą książką i móc również się wdać w dyskusję. Malibu płonie. To jest w ogóle zabawne, bo ja mam już 3 książki od tej autorki i żadnej jeszcze nie przeczytałam. Powinnam się w końcu za to zabrać. Mam wrażenie, że będę chyba w ogóle zaczynać od Daisy Jones and the Six. Że to będzie pierwsza książka, jaką przeczytam od tej autorki. Tak jakoś coś mi mówi, że tak zrobię.
Gdyby ocean nosił twoje imię. Przepraszam Was bardzo, ale Tahereh Mafi to jest kolejna moja ukochana autorka. Może nie przebija Victorii Schwab, ale również tworzy cudowne książki, podczas których po prostu wylewam tonę łez, podczas których się zakochuję i ma świetne pióro. Nie mogę się doczekać tej książki. Ja już ogólnie z reguły wiem, że będzie dobra. Tyle. Po prostu są tacy autorzy, którym tak bardzo ufam, że wiem, że nieważne co kupię, to te książki będą dobre. Trylogia, w sensie trylogia, tego jest więcej, tego jest 7 tomów, ale na ten moment trylogia w Polsce, Dotknij mnie, uwielbiam tę serię. Nawet nie wiecie, jak ona mnie zdewastowała emocjonalnie, jak bardzo się zakochałam w Aaronie Warnerze, jak bardzo pokochałam tych wszystkich innych bohaterów typu Candy, jak bardzo mnie denerwował Adam. No i ogólnie z tą serią dorastałam, tak? I się bardzo cieszę, że wydawnictwo postanowiło mi wysłać tę serię. Ja po prostu się czuję wspaniale. W ogóle czuję się okropnie, dlatego że właśnie przegadałam z Wami 20 minut. Prawdopodobnie po montażu wyjdzie jakieś 10-12. Powiedziałam Wam, jakie książki nabyłam, ale tak w sumie to w większości tych książek nie mówiłam, o czym one są. Ale to dobrze, bo znacie moje odczucia, widzicie, jak się cieszę na nie i możecie sami wygooglować, sprawdzić, ja Wam nic nie zaspoileruję i potem nie będziecie pisać w komentarzu, o, zaspoilerowałaś mi. Nie żeby kiedyś tak było, bo nigdy tak nie było, ale nie chciałabym być taką osobą, która spoileruje, więc wiecie, jak jest. Przeczytałam jeszcze Lore Olympus, bo sobie przypomniałam komiks, no fajny był, taki okej. No tak 3 gwiazdki na 5. Ja ogólnie przepadam za mitologią grecką. O! Zaczęłam czytać Akademię Dobra i Zła. Oglądałam to na Netflixie, ja po prostu się w tym zakochałam. Love it. <laughs> Dobra, w takim razie, skoro już o tylu rzeczach z Wami gadałam, bo że jak zwykle powiedziałam tylko, że nabyłam książki, nabyłam sobie to, tamto i w ogóle, to brzmi, jakbym po prostu wydawała pieniądze na lewo i prawo i ja wcale tak nie robię. Dajcie znać, jakie Wy książki przeczytaliście, czy Wam się podobały, czy nie, co macie w planach, jak Wam minął tydzień, czy Wam się podobał filmik. Dobra, rzucam to na dzisiaj. Cześć!